Heja, hej, hello ludzie.
Witam serdecznie.
Tutaj celeb55
Oraz sekarthis.
i razem gramy w...
Pokemon FireRed und LeafGreen.
I wyszliśmy z głupiej jaskini, do której już chyba nigdy nie wrócimy.
Miejmy nadzieję, bo to się kiedyś może skończyć. O, nie mam flya, a muszę tam przejść. Ale na szczęście jest sposób, żeby to obejść. Ale to dopiero po Celadon.
Ojej.
I między innymi powód, dla którego nauczyłem się Rock Slide'a. Ha!
Słyszałeś o Sand Attacku?
Tak, jestem przyjacielem wszystkich Sand Attacków. Tak się mnie trzymają. Mówili na mnie kiedyś Sandman.
Sekarthis. Na studiach nazwali go Sandmanem. God damn it, te pudła.
O, Sand Attack!
Jest!
Mr.
Dwa Sand Attacki, a trafiłem.
Sandman. Give me a dream. Du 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 du. Du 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 du.
Karol. Kobieta o nazwie Karol. Zmęczona, a mimo tego walczyła. Kobieta pracująca!
A, kobieta pracująca niczego się nie boi.
<laughs>
O nie, nie mam PP w Brick Breaku.
Clark.
Fu.
BTW. Dlaczego Earthquake działa na Geodudy, skoro lewitują? Bo chyba działa, prawda?
Au! Dlaczego Earthquake działa na Magnemite'y, skoro latają?
<laughs> A to dobre pytanie. Onix.
O mój Boże, Onix. Proszę przeżyj. Rock Throw. A, okej.
Czy jest osoba na tej sali, która obejrzała pierwsze anime, jakie kiedykolwiek wyszło i nie kojarzy Onixa z Brockiem?
Nie, raczej nie. Poza tym Onix ogólnie jest kojarzony z Brockiem, no bo wiesz, to jego pupil z pierwszej generacji i w ogóle.
A potem miał takie głupie Pokemony jak Croagunk, które waliły go po tyłku cały czas. Jezu.
Revenge?
Osobiście nie mam za dużo nic do Croagunka, bo to fajny Pokemon, ale Jezu, ten motyw jak go wali po tyłku był dla mnie tragiczny.
To był taki comic relief. A w sumie nauczysz się Revenge.
Sturdy. Sprawdzam, czy mój Geodude umie Levitate, ale nie umie. Ma Sturdy, które powoduje, że nie można go zabić na hita, kiedy ma full HP.
Co jest nawet przydatne.
I denerwujące, kiedy walczysz przeciwko niemu.
Ach, to tak jakby mieć Focus Sash. Czy tam Focus Band.
Screech. Mam jakiegoś pecha do Magnitude'a. O!
Magnitude.
Pamiętasz, jak nagrywaliśmy bez SFX-ów i wszystkie ruchy powodujące podwyższenie albo zaniżenie statystyk na cały ekran wychodziły?
O tak! To był taki surf z pierwszej albo z drugiej generacji, tylko że surfowało się na statystykach.
No, każdemu, kto by chciał to zobaczyć, proponujemy, żeby spróbowali. To jest w Options
I rzucili, nie wiem, Defense Curla. To jest Options, Video i Disable SFX.
Magnitude 4. Fuck you game! Nie, nie zgadzam się. Nappa!
Napa!
Ja walę magnitudem 4, koleś wali magnitudem 8, no.
Ej, to jest wieczny cykl życia i bullshitu.
Ale... A przed nagrywaniem sprawdzałem, Graveler przez dwie tury nie użył magnituda.
A tu takie, ha, screw you.
Sprawiedliwość. No cóż, nie nagrywałeś, no to nie mam powodu, żeby cię w dupę brać.
<laughs> Teraz każdy zobaczy, jak cię walę.
Chociaż akcja z Charmeleonem była świetna. Super effective.
O tak!
Magnitude 4, super effective, 1/10 HP. God damn it. Herman. Piękne imię. Dużo HP masz.
Au! Pociągnął mnie z krytycznego Bone Cluba.
Uuu. Ty, Cubone jest twardy strasznie. Au!
Cubone jest fajnym Pokemonem, zdecydowanie mój ulubiony ziemny.
Au! A Marowaka nie wolisz?
No ale Cubone tak jakby równa się Marowak, więc ups.
No nie zawsze. Bo wiesz, niby ewolucją Cubona miał być Kangaskhan.
Nie no tak, ogólnie jest założenie takie, są teorie, że Cubone to jest tak naprawdę dziecko, które ma Kangaskhan w torbie. I Marowak to jest Cubone, który nosi czaszkę zmarłego Kangaskhana, czyli swojej matki. Co nawet ma trochę sensu.
I zawsze często się nawiązuje do Lavender Town przy tym.
Tak, a propos Lavender Town.
Czekaj, wyjdziemy razem. Dawaj, synchro walniemy z Lavender Town.
Dobra, to chodź tutaj na tą kratkę, dokładnie na tą, bo to chyba jest...
Okej. Dobra, 3, 4.
O, what the fuck. U mnie było kratkę jakoś. Ach, nieważne.
Piękna muzyka. W oryginalnej wersji, czyli japońskiej Green i bodajże Red, ta muzyka zawierała tak wysokie tony, że powodował ból głowy. Powodowała ta muzyka ból głowy.
Tu ta ti ta tu ta ti ta tu ta ti ta tu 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 tu.
Co jest przerażające, jak się o tym pomyśli. Omijamy to miasto na razie.
A, wolność.
Uznam to za tak. Nie.
What's cute and fluffy?
Julia.
O, las Julia.
A, i warto powiedzieć, że z tych wysokich ton osoba dorosła niby nie słyszy. Ja tam w każdym razie nie słyszałem czegoś, co by mnie o ból głowy przyprawiało. Minimize! Świetnie. I pup.
Jej, brick break.
I od razu zapowiem, tu będzie Pokemon, którego złapię. Będzie dużo łapania teraz, jak już mówiłem.
No. I tak mamy dopiero 3 Pokemony, więc jeszcze 3. Teoretycznie, bo trenowanie 6, męczące dosyć.
No, u mnie latający nie będzie ekspiony. Julia. Zastanawiam się nad piątym. What? Już?
<gasps> Gotrek! Och, Gotrek. O, Growlithe.
Gamer Rich. Nie ma tak się nazwać.
Ip, ip, tracę połączenie internetowe z celebem.
Gracz bogaty.
Ip.
No tak. Dobrze wiedzieć, że internet pada.
Ciągle pada.
Na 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 na. Tu będzie Pokemon, którego złapię. I zastanawiam się, czy jest tu ukryty item. Jest! Rostberry. No, czy to będzie ten Pokemon? Jest ten Pokemon! Kto by pomyślał?
Ty szujo!
O mój Boże, Gotrek, jak ty wyglądasz!
Gotrek, nie! Kill it with fire!
Kill it with explosions!
Kill it with fire!
Self-destruct! Nie no, nie mogę, jest Vulpix.
<laughs> Gotrek, co oni z tobą zrobili?
God damn it! Jak on obleśnie wygląda!
Oh god!
O! Fu!
Oh god!
Dobra. Szczerze mówiąc, liczyłem na damskiego Vulpixa, bo jest 75% szans na znalezienie takowego. No ale dobra.
A, przy okazji Vulpix jest ekskluzywem, jeśli chodzi o wersję LeafGreen. W wersji FireRed jest to Growlithe.
Aha. Nazwę go Tabita, jest to bodajże męski admin w Team Magma, prawda?
Kojarzysz Tabitę?
Męski? Myślałem, że Tabita to jest żeński, ale okej. Może być i Tabita, czemu nie?
Z tego co pamiętam, już raz miałeś ten problem, że jakiegoś admina pomyliłeś po nazwie.
Jezu! Can't escape! Odwal się miał, jak możesz być szybszy ode mnie, jestem Machopem.
Tabita posiada Brave Nature. Brave Nature zwiększa atak, ale zmniejsza speeda bodajże. Wow. Te ataki.
Oh well. <laughs> O, Tabita jest przepotężnym Pokemonem indeed. W ogóle... No patrz! A ja nie mogę znaleźć tego, co chcę! Kutwa! Gdzie mój Pidgeotto?
Growlithe. Magnitude. Odor Sleuth. Nie pamiętam, co robił Odor Sleuth, kojarzysz?
Chyba ignoruję Evasion twoje. Coś jak Foresight. Dobra, mam tego dość.
No to słabe.
Brick Break.
Idę, stary, przez trawę i tłukę wszystkie koty. Po łbach, taki jeb jeb. Bezpańskie.
O.
Lubię tego Gamblera, bo pokazuje nam oba Pokemony, które są ekskluzywami. Growlithe.
No nareszcie.
Czy to...
Tylko teraz go nie zabić.
Ta. Brick Break zabiłeś!
Krytyk! Mój Boże, krytyk!
Dude! Ty od razu łap Pokemona, nie baw się.
Ale... A!
Yo. Ja wstąpię na chwilę do Pokemarketu, bo całkowicie zapomniałem coś kupić.
Come on!
Zobaczmy, czy są już... Patrz, sekarthisie, są revive'y jednak, już teraz nawet.
O, miło.
Kupię dwa. Joink.
Ach.
Super potiony na razie zostawię.
Szkoda, że nie mam Great Balli.
Kupię 5 super repeli. Pięknie. I kupię 5 Great Balli. Czuję się, jakbym był w sklepie. W spożywczym. Poproszę dwie długie bułki, proszę pani.
<laughs> I tamtą grahamkę jeszcze.
<laughs> Nugget.
Jakby cię tu nazwać? A, wiem. Nazwę cię...
Stardust jest...
Seto. Jak Seto Kaiba.
Seto? O Boże. O Boże. A propos Gamblera Richa, co nie?
<laughs>
No cóż. Screw the rules, I've got money.
Czekaj. Za czasów, kiedy jeszcze byłem młody i nie mogłem chrzanić praw.
<laughs>
<laughs> Grimer.
No come on! Dlaczego nie mogę od niczego uciec? Jezu Chryste!
Co dobrze działało na Poison? Nie mam zielonego pojęcia, co działało dobrze na Poison. Chyba walczące.
Ground. Ground. I Psychic.
No, masz rację, Ground dobrze działa. Bup.
Blob.
Muk. Uuu, pierwszy raz chyba widziałem Muka.
Muk.
Muk jest to ewolucja Grimera i to jest najbardziej oryginalny Pokémon w tej generacji chyba. Wielka kupa.
Muk. <laughs> Ech. Ja też skoczę do Pokecenta. Kupię sobie super potiony, o.
6, 8, 9.
I tyle.
I Grimer. Zawsze lubiłem, kiedy trenerzy mieli trzy Pokemony, dwa takie same i ewolucję. Jakoś podoba mi się ten podział.
Och, zawsze lubiłem, kiedy trenerzy mieli 6 Magikarpów i 5 Weedle i 10 Caterpie oraz 3 Rataty.
10 Weedle, każdy na 38. Na 50. U, double.
Ach, 3 Magikarpie na 40 i 3 Gyaradosy na 40. Chyba tak było. W Pokémon Crystal.
We will shock you with our twin power?
O mój Boże, Minimize.
Ty patrz, walczą obie, jest double bitwa.
O! To chyba pierwszy raz widzimy w ogóle double bitwę w tej grze.
Aha. Jestem pewien, że tak. A czyli miałem rację, ja już zaczynam przekonywać się, że jednak nie. Dobrze, to dobrze.
Nie chcę walczyć z trującymi Pokemonami Pokemonem walczącym, bo walczące ruchy są not very effective. Przy okazji Grimer i Max są tankowate.
Jestem prawie pewien, że nie.
Disable! Nie! Water Pulse!
<laughs> Oje.
Ugryź!
O Boże. Ten koleś jest pimpem, ma trzy dziewczyny koło siebie. I jest nerdem. Ucz mnie, mistrzu.
<laughs>
Czy Magnitude zadziała? Nie! Ma Levitate'a, psia krew. Miałem cię nadzieję, że nie ma. Za czasów pierwszej generacji nie było takich głupich wymysłów jak Ability. Co to w ogóle jest?
W drugiej generacji też nie było. Nie żeby coś.
No. Ale mówimy tutaj o poprzedniej, wiesz, o Red i Blue, bo to jest remake Red i Blue.
No tak, tak.
Właściwie Green i Red. Bądźmy szczerzy. Psybeam.
Kicker.
Twoje Pokemony fajnie wyglądają razem. Taki ptak...
Chiding i Raditz. Chiding i Raditz i podróż pełna przygód.
Chiding i Raditz, dwóch uselessów.
No come on.
<laughs> Przepraszam. Już tak
Chiding kopie dupę wszystkiemu.
No, udowodniłeś to już.
Co z tego, że to przez to, że ma...
Nidoran.
O, Nidoran.
Ma dobrą naturę. Nie przeczmy temu.
Rock Slide.
Zaraz ci ewoluuje Machop.
W przeciwieństwie do Raditza to tak ma... O mój Boże!
Smog. Good. Uuu, Nidorina.
Ech.
Lubię tego Pokemona.
Nie, ja zmieniam, Chiding.
Szczerze mówiąc, to Nidorinę i Nidorana lubię czasami bardziej niż
Nidorina ma takie figlarne spojrzenie.
do takiego brzydala Gotreka, któremu wystaje tylko taka łapa tak: kochaj mnie.
Celeb?
Aha.
Celeb?
To będzie ciekawy odcinek z tymi problemami połączenia.
Wow, Tavein! Ech. O, Chiding ignored orders. I użył Sand Attacka. Świetnie! To się dzieje. Ach. Mogę już wyjść.
Nie, nie możesz. Zmieniaj Chidinga, starczy. Za dużo go miałeś.
Serio, wow. Ech.
Payday! Pierwszy raz chyba zobaczyliśmy Paydaya. Coiny wszędzie poupadały.
Ja oberwałem Paydayem jakoś ostatnio.
A to akurat nie widziałem. To u mnie w każdym razie pierwszy raz chyba był Payday. Albo nic nie pamiętam i gadam głupoty.
To za moich czasów.
Growl. Za moich czasów to biło się pięściami koty na podwórku. O!
No. To były ciemne czasy.
Ty patrz, użyć self-destructa teraz. Taki maksymalny overkill.
Wiesz co, za niesubordynację. O, miał jest taki słodki. Miał, miał, miał.
Bleh.
Czy ona ma same miały?
Tak. Same miały.
To jest wariatka. Wyobraź sobie taką babcię, która... Musimy wyglądać głupio stojąc tutaj tak. <laughs> Pimp i trzy dziewczyny. Megan. 5 Pokemonów. 5 Pokemonów.
Czemu wszystko musi być szybsze ode mnie?
Ona jest jednym z powodów, dla których nienawidzę walk Pokemon. Czasami.
No w sumie.
I niech zgadnę. PJ, Nidoran, PJ, Nidoran, PJ. No jestem ciekaw. Ej, ale Gotrek ma niezłe level upy teraz. O, miał.
O, tak! 28 nareszcie! Nareszcie!
Payday.
Yeah! Raditz nie będzie taki bezużyteczny! Go Raditz, go Raditz, go Raditz, go Raditz.
Póki co Raditz i tak był chyba trochę lepszy od mojego Gotreka. Nie umierał.
O, Machoke! Czujcie tę moc!
Uuu. Czujecie te mięśnie i piękne jego spodenki? Uuu.
Machoke!
Pikachu! O!
Pika! W sumie chyba Machoke do... O mój Boże!
<laughs> Oh god.
Oh my god.
Widzisz jego świdrujące spojrzenie? Czujesz je?
A, Machoke used pound.
O Boże! Nie przypominaj mi tego. Kończymy na tym odcinek.
God. Tak, zdecydowanie, tylko daj mi pokonać tą Nidorinę.
I pokażę przy okazji Tabitę w akcji w tym odcinku, a co?
O, jak ja borżuję.
Boże, 19 ataków. O, to będzie piękna bitwa.
Ale ma naturę zwiększającą atak.
No, przyda się to ognistemu Pokemonowi, prawda?
No tak.
Prawda?
Czekaj, a jaką naturę ma Seto tak w ogóle?
Ty! Ten Vulpix jest lepszy!
Ej, Seto ma spokojną naturę. Bullshit.
Wow. Ty patrz, nie mogę złapać.
Ej. Ten Vulpix jest lepszy i był kobietą.
<laughs>
Poza tym Chingling umieraj. Chilling, nie Chingling.
Wow.
O, dobrze, za niesubordynację, Shuyo.
Myślę...
O wow.
Ech.
Chodź się uleczyć i na tym kończymy.
Nie, prawdziwy mężczyzna się nie leczy. Ech. Więc...
Mężczyzna ma wściekliznę, ślini się, jest wkurzony na wszystko, nie pójdzie do psychiatry.
Mężczyzna! Tak czy siak, to by było na tyle w tym Wir spielen FireRed und LeafGreen, więc bye!
No to by było na tyle w naszej... Bye!